Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj Fram, czyli Ice Imperial Baltic Porter Bourbon and Rum Barrel Aged, czyli wymrażany imperialny porter bałtycki, leżakowany w beczkach po bourbonie i po rumie, czyli nie dość, że wymrażany, to jeszcze double barrel. Piwo jest w butelce 250 ml, gdyby się ktoś pytał. Co ciekawe, wydaje mi się, że gdyby wyszło w 2021 roku, to by już podpadało pod podatek od małpek, bo tam jest specjalnie dla piw zrobiona ta, że od 330 się nie nalicza, co skrzętnie wykorzystały koncerny spirytusowe, przerzucając się na małpy 350 ml. No ale nie o tym, nie o tym. Skupmy się na Framie. Fram, muszę powiedzieć, że wygląda bardzo ciekawie. Czyli raz, że mamy wymrażane piwo, 20%. Natomiast jest jeszcze double barrel. Ragnar, stąd koszulka. Czyli nasz imperialny porter bałtycki powędrował do beczek po bourbonie oraz rumie z Jamajki i Barbadosu. Już sam ten etap uczynił go zupełnie innym piwem. Kilkunastomiesięczne leżakowanie w niskiej temperaturze nadało mu mocnego, szlachetnego dębowego charakteru, ale przede wszystkim charakterystycznych nut waniliowych i rumowych. Po zlaniu piwa z beczek dwa razy je wymroziliśmy, usuwając z niego wodę zamienioną w lód, co spowodowało piwa potężne zagęszczenie. Efektem tego jest niemal dwukrotny skok zawartości alkoholu. Ale nie tylko alkohol się zintensyfikował. Całość stała się gęsta, prawie oleista, aromaty jeszcze mocniej się skoncentrowały, łącząc się w mocne nuty umami. Umami, czyli smak kojarzący się z białkiem, też mówi się grzybowy, Sos sojowy to też jest umami, więc tutaj zapowiedź chyba sosu sojowego. Jak mówi stare przysłowie Birgików, bez sosu nie ma sztosu. <laughs> To oczywiście ironia. To szalenie mocne piwo, wręcz deserowe, koniecznie znajdź kompana do degustacji. W grudniu 2020 roku, gdy to piwo trafiło na rynek, było najmocniejszym piwem polskim dostępnym w sprzedaży. Natomiast mamy tu informację, że zabutelkowane 9 lipca 2020 roku, data rozlewu pod kodem kreskowym jest jednocześnie oznaczeniem partii produkcyjnej. To piwo nie ma daty przydatności do spożycia z uwagi na wysoką zawartość alkoholu. Możesz spokojnie leżakować je przez wiele lat, będzie zyskiwało z czasem, a jego aromat i smak będzie ewoluować. Powiem szczerze, że nie chciałem pić tego piwa, bo pomyślałem sobie, że ono dojrzeje, no jeść nie woła, może będzie lepsze, ale prawda, Baltic Porter Day sprawia, że no, a w zasadzie na co czekać? Jeżeli ono tyle czasu już spędziło, to może jest ułożone. I jak widzicie, z tego opisu wynika, że troszkę inna droga niż zastosował chociażby browar Fortuna, czyli tam najpierw wymrożono piwo, a potem leżakowano w beczkach, a tutaj najpierw leżakowano w beczkach, potem wymrożono. Która droga jest lepsza? Powiem szczerze, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Aha, słówko o nazwie. Nazwa Fram odnosi się nie do żadnego tam z mitologii greckiej czy wikingów z serialu i tak dalej. Tylko Fram to jest statek norweski, który brał udział w ekspedycjach na Antarktydę i do Arktyki gdzieś tam pod koniec XIX wieku. Statek można w ogóle zwiedzać w Oslo. Ma nawet swoją stronę na Wikipedii. Jest napisane rzeczy, które są nazwane po Framie i polecam wikipedystom dodać piwo Fram z browaru Trzech Kumpli. Kapsel firmowy Trzech Kumpli. Etykieta bardzo mi się podoba, jest z takiego matowego papieru, gładka. No mamy tutaj takie, prawda, struktury a la lodu, mamy tutaj taki fraktalową taką, prawda, śnieżynkę, czy tam gwiazdkę z mrozu. No może nie jest jakoś szczególnie imponujące, ale jest fajne. Rzeczywiście nalewa się niesamowicie gęste, niczym zużyty olej silnikowy albo sos sojowy. Bez piany, bez wysycenia. Jest wanilia.
Może i troszeczkę takich lekkich nut sosu sojowego, a może i nie. Ale taka skoncentrowana paloność. Ragnar generalnie jak na imperialny porter bałtycki jest dosyć palonym przedstawicielem stylu. Więc tutaj bym powiedział, że taka skoncentrowana paloność, aż się ocierająca niemalże o wędzonkę. Zobaczcie, że to aż barwi szkło to piwo, czyli szkło po zamieszaniu robi się brązowe niczym te takie szklanki z Duralexu, tak? W latach 90. popularne. Troszkę alkoholowe w nosie. Też czekoladowe. No jest taka nuta alkoholowa tutaj jest. Znaczy, zapach jest srogi, ale nie jest jakiś taki super przyjemny. To znaczy, nie, że jest nieprzyjemny, ale nie ma tego efektu wow, że ojej, jak to pachnie cudownie, chciałbym tylko wąchać godzinami. Nie. Jest taki właśnie surowy ten aromat. Troszkę alkoholowy, troszkę taki właśnie skoncentrowane nuty takie palone, czy właśnie tak jakby tak koncentrować tą paloność, że ona aż prawie się wędzona wydaje. No może trochę przesada. Dobra, spróbujmy. Ło! Ło! To jest potężne. Potężne jest to piwo. Grzejące. Gorzkie. Słodkie, lepkie, klejące, ale ta słodycz jest, ona nie jest w stanie skontrować tej goryczy, goryczki, tego palenia, tego takiego, no to jest piwo dość agresywne, także obstawiam, że jednak z czasem zyska. Natomiast pijąc to, czujecie, że po prostu obcujecie z czymś wyjątkowym. To jest rzeczywiście takie dla wikingów, takich, co to sobie, wiecie, kufle od piwa rozbijają na czaszce, nie? Czy szklanki z piwem, nie? Jakieś takie klimaty, nie? Taka masochistyczna przyjemność. Jest grzejące, mocna goryczka, mocna paloność, aczkolwiek taka troszkę balsamiczna, kojarząca się z takim, czy złagodzona taką balsamicznością tego, wiecie, ja często przywołuję ten taki skoncentrowany ocet balsamiczny, nie? Który tam było modne, <clears throat> powiedzmy z 10 lat temu tam mazać po tych talerzach, nie? W tych drogich restauracjach, tam wszyscy mazali, czy aspirujących restauracjach, wszyscy mazali tą taką glazurą z tego octu balsamicznego.
Octowych nut nie ma. Natomiast takie może lekko sojowe może i są. Jest niesamowicie bogate. Alkohol jest wyczuwalny, ale on jest wyczuwalny w też taki masochistyczną przyjemność sprawia, nie? Czyli rozlewa się po języku, mówicie good. I zagryzasz po prostu tymi, tak jak w tym dowcipie, nie? Że tam jak to było? Że Chuck Norris nie je miodu, tylko żuje pszczoły? Coś w tym stylu, nie? To mniej więcej takie odczucie, nie? Że teraz mnie zagryzasz szkłem po prostu, nie? Tego Frama. Co ciekawe, on jest czarny, nieprzejrzysty, ale jednak, jak tutaj taka cieniutka warstwa jest, widać, że on jest jednak brunatny, a nie czarny, czyli jednak tutaj ten charakter porteru bałtyckiego zachowany. Nie wiem, czy gdyby go leżakować w beczce po bourbonie i po rumie później, czy nie byłoby lepszego efektu. Oczywiście logistycznie widocznie dla browaru lepiej było to zrobić w ten sposób. Natomiast wydaje mi się, że te beczki nie są tutaj jakieś mega decydujące, tak? To znaczy wydaje się, że no powinno być super bourbon i rum i tutaj nie ma takiego efektu, jak jest chociażby w tych piwach Double Barrel z Widawy, nie? Tam rzeczywiście te beczki przykryły wręcz nawet wędzonkę. Natomiast tutaj jednak ten alkohol z wymrażania, on dominuje ten aromat. Jest alkoholowe w aromacie, ale jest to taki szlachetny alkohol takiego szlachetnego destylatu, czy to whisky, no można powiedzieć, że whisky, chyba najbardziej z whisky się kojarzy. Żadnych nut torfowych takich nieprzyjemnych nie ma. Myślę, że piwo bardzo ciekawe. Myślę, że na pewno zasługuje na miano sztosa. Natomiast to nie jest coś, co ja bym pił z jakąś ekstazą. Także o, dajcie mi więcej, dajcie mi więcej. Nie. Wypiję tę buteleczkę i będzie enough.
A nawet nie wiem, czy nie chciałbym tego przepić jednak czymś słodszym, czymś jakimś peanut butterem. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Tutaj jednak naprawdę to jest masochistyczne to piwo. Czy masochistyczną przyjemność ono sprawia. Po prostu tak jakby cię chlastało po ryju, tylko że po języku, nie? I jestem przekonany, że wiele osób to doceni. Ja to doceniam. Tylko że wystarczy, nie? To znaczy wystarczy mi tyle, nie? Tak znaczy nie muszę mieć tego więcej. Na pewno konsystencja tego jest niesamowita. Goryczka, ta smolistość, o tym w sumie nie wspomniałem, ale to rzeczywiście jak nie piłem nigdy oleju, zużytego oleju silnikowego, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że tak mógłby smakować, nie? Jest tam jakaś słodycz, ale ona jest na drugim planie. Na pierwszym planie jest paloność, smolistość, smołowatość i alkohol. Jakby tu było troszkę więcej tej słodyczy, albo troszkę mniej tego alkoholu, w sensie odczuwania go, troszkę więcej wanilii i tego rumu, to może by było lepiej. Z drugiej strony, no, myślę, że na pewno będą ludzie, którzy będą tym oczarowani i powiedzą: wow, to jest najlepsze, co piłem w życiu. Nie chcę tam żadnych przesłodzonych porterów w beczce po bourbonie, to już tyle razy było, że już mnie to nie jara, nie? A to jest taki <clears throat> smak dla zaawansowanych. Tak ja to znajduję, nie? Także na pewno piwo ma w sobie to coś. Powiem szczerze, nie wiem, jaka jest cena. Dostałem przesyłką od Trzech Kumpli. Nie wiem, jaka jest cena, natomiast no myślę, że wszystko poniżej 100 zł to jest ok cena. Natomiast wydaje mi się, że rzeczywiście jak nie macie ciśnienia na to piwo, to można mu dać poleżeć rok, dwa, trzy. Myślę, że ten alkohol jeszcze się tutaj ułoży. Albo inaczej, ma się co układać. Piwo no, wręcz stworzone do długiego leżakowania. Żałuję, że mam tylko jedną butelkę, więc jeżeli mi wpadnie w oczy, to być może się skuszę jednak. O ile jeszcze w ogóle jest. Nie wiem, jak było ze sprzedażą tego piwa. Natomiast Rzeczywiście te 250 na jedną osobę to jest już challenge. Wydaje mi się, że rzeczywiście na dwie osoby można być usatysfakcjonowanym, że coś się przeżyło, coś się wydarzyło, natomiast no, myślę, że 250 na jedną osobę to może być jednak męczące. Tak ja to znajduję. To są oczywiście moje subiektywne opinie, jak zwykle. As usual. Tylko podkreślam, jestem przekonany, że są ludzie, którym to będzie smakowało i na pewno mi to smakuje lepiej niż jakieś torfowe historie, ale jednak mówię, nie ma we mnie tego podejścia, że mógłbym to pić do końca życia. No nie. <laughs> Więc jest sztos, bez wątpienia jest sztos. Ja powiedziałem przy Arktosie, że już sam fakt, jak to powstawało i tak dalej, predestynuje go do miana sztosa. I tutaj jest podobnie, aczkolwiek tu rzeczywiście jest sztos. On nie do końca jest w mojej strefie komfortu, ale jest, bez wątpienia jest to piwo wyjątkowe, jest to piwo niespotykane i różni się nawet od innych wymrażanek właśnie tym swoim agresywnym dość charakterem, przy czym to nie jest chamski alkohol, to nie jest chamska goryczka, nic z tych rzeczy. To jest wszystko po prostu ładnie ułożone, ale jednak na wysokim poziomie asertywności, że tak, prawda, eufemistycznie się wyrażę. Jest to dość asertywne, czyli takie zdecydowane, nie próbujące się przypodobać nikomu piwo. Ono rzeczywiście jest gładkie, jest gęste, jest takie lepkie. Jakby wam zostało na wargach, to myślę, że mogą się wargi skleić, ale nie jest to piwo słodkie, nie jest piwo to łatwe, <clears throat> ani przyjemne. No, żartuję z tym przyjemne. Przyjemne oczywiście może być, ale to zależy już od preferencji poszczególnych osób. Na pewno nie jest lekkie, łatwe i przyjemne. Jest mocne, dla zaawansowanych i chłoszczące was po ryju, czy tam po podniebieniu. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć i wasze zdrowie.